Siemanko, witam serdecznie, zapraszam na live streamy już od jutra, od poniedziałku przez pięć dni pod rząd, od poniedziałku do piątku o godzinie dwudziestej em, czasu U K, dwudziesta pierwsza czasu polskiego. Zapraszam serdecznie, będziemy pykać w Call of Duty online, e, jakieś inne produkcje, zobaczymy jeszcze, e, ale nabrałem ochoty teraz znowu na Call of Duty po długiej, długiej przerwie. Nie mam M W trzy. Em, uważam, że M W trzy jest, e, tak naprawdę dodatkiem do <laughs> zeszłorocznej odsłony, więc gram cały czas M W dwa. E, nie kupuję, także jeżeli macie ochotę poglądać M W dwa, a nie M W trzy, także zapraszam do mnie na kanał, na Twitcha. E, wszystkie zapisy będą na YouTube później wrzucane. Jeżeli oglądacie to na YouTubie, to zapraszam też na powtórki na YouTubie, ale na Twitchu na żywo od poniedziałku do piątku o godzinie dwudziestej U K, dwudziesta pierwsza czasu polskiego. Zapraszam. Tu mam taki widok na rzekę. Akurat jesteśmy w hotelu, także wracamy dzisiaj i, e, od jutra już po pracy. E, zapraszam na, na live streamy. E, w niektóre dni mo-, mo-, mogą te live streamy być troszkę później, dwudziesta trzydzieści albo dwudziesta pierwsza, to zależy, e, od mojej pracy, bo czasami kończę późno, czasami kończę wcześniej, także mm, wszystkie informacje tutaj na Facebooku też będziecie mogli uzyskać. Zapraszam serdecznie, pozdrowienia, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.